Jakiś siwy kot tutaj leci, on zaraz będzie leciał tutaj. Zaraz go tu gdzieś przechwycę. Romeo, gdzie on jest?
Well, the auctioneer was going about a mile a minute. He was taking bids and calling them out loud.
Jest tam, jest.
And I guess I was really getting in it, 'cause I just shouted out above the crowd.
O, zobaczcie, zobaczcie co. O, kapitan Ryś. Albo kapitan Żbik. O, blizuje się. O, poszedł tutaj. Jak zobaczył mnie, to się wycofał. O, jest. A Romeo go obserwuje tutaj. O, Romeo go widzi. O, się Romeo przyczaił na niego. O, idzie, idzie. Idzie, idzie. Zobacz. On poleciał tam. A tu mamuśka jest z maluchami. Ciekawe, co on będzie robił.
Burn our trap car down on Main Street.
Zobaczcie, co będzie robił.
Like living right and being free.
O,
We don't make a party out of loving.
o, zobaczcie, obsikał pudełko. Pudełko obsikał, skurnal.
We don't let our hair grow long and shaggy.
O, i znowu. Żeby cię szlag trafił, ty gnoju jeden.
No i co zrobi dalej? O, tu nasze kociaki patrzą. To może ich ojciec. Mamuśka idzie. I poszedł. Poszedł. Ha! To może był ich ojciec. No. Zobaczcie, umaszczenie takie same.
Won't be seen. Football's still the roughest thing on campus. And the kids here still respect the college dean. And I'm proud to be
Mamuśka już jest wystylizowana. Jest spokój. Ale przecież jak była niewystylizowana, one jeszcze były małe, tu za parkanem, to ona już się puszczała. To właśnie ten przyłaził. Tam mu się rozkładała. Cały filmik jest.
lightning still the biggest thrill of all. And white lightning still the biggest thrill of all.
To skurna obsikał. Obsikał pudełko. Idę zobaczyć, czy mocno obsikał. Zaznaczył, że to jego teren tutaj.
You were the first thing that I thought of when I
Kiciulki. Kicie, kicie.
When I get lost in the liquor, you're the only one I find. If I did the things I oughta,
O, widzicie? Jak obsikał? No, obsikał tu do góry, na kamień. Ja myślałem, że on tu niżej, a on do góry, o, zacieki się zrobiły. Cypisek, wasz tata był tu. Bucio, słyszysz? Tatuś was odwiedził. Buzi żeście nie dali sobie? Mamuśka? Co? Bez buzi? I co, on przychodzi, tutaj sprawdza, jak rośniecie? A, Cypisek. Kiciulek. Widziałeś tatusia swojego?
A Romeo nie pogonił go, tylko obserwował go w bezpiecznej odległości. No dobra. Kapitan Żbik. Romeo, poczekaj. No.